Cześć, cześć, witam Was w kolejnym dniu Vlogmasa. Jest 11 dzień grudnia. Ja piję herbatkę z kalendarza i powiem Wam, że nie jestem jakąś wielką fanką tych herbatek owocowych z tego kalendarza, ale ja chyba generalnie, jeżeli już miałabym się napić takiej zwykłej owocowej herbaty, to ma być napar po prostu. Ale dolewam sobie soku z cytryny i jest nieźle. Zmontowałam właśnie przed chwilą film z wczoraj, który, przepraszam, że był taki krótki, ale wiedziałam, że tak będzie. Ja na wyjeździe nie potrafię nagrywać. Właśnie przygotowuję sobie zupę, wywar już się robi, warzywka się smażą, bo ja czasami robiąc zupę właśnie lubię podsmażone warzywa do zupy wrzucić, a nie surowe, bo mam wrażenie, że to daje lepszy smak. Muszę spróbować kiedyś z pieczonymi warzywami, bo wiem, że też niektórzy tak robią. Ja nigdy nie miałam okazji tego przetestować. Mam już podsmażone połówki cebuli, pokrojonego pora i seler, a na patelni smaży się pietruszka, marchewka i ziemniak, więc zaraz będę wrzucała do zupki. I też niedługo idę Melkę usypiać w końcu na drzemkę. Powiem Wam, że <laughs> po moim upadku wczorajszym dzisiaj jest zdecydowanie gorzej. I to tak naprawdę gorzej. Ja mam nadzieję, że to niedługo minie. A Melucha mi tutaj biega i nosi ściereczkę kuchenną. Przed chwilą kwiatka nosiła w tej ścierce, ale wypadł jej, więc jej zabrałam po prostu. Pokażę Wam później ten stoliczek. Błażej go wczoraj wieczorem złożył razem z krzesełkiem. Melka jest zachwycona. Od tamtej pory je tam kolację, rysuje, siedzi, je mandarynki cały, cały czas. I pędza koty stamtąd. A tak prezentują się moje warzywka. Tutaj jest tylko cebulka podsmażona, a tutaj się smaży cała reszta. No, nie wiem, czy to jest coś odkrywczego dla Was, ale spróbujcie, jeżeli nigdy tak nie robiłyście zupy. Przed momentem wrzuciłam te warzywka i tak w kamerze tego nie widać. Ale mam wrażenie, że dzięki temu, że one są podsmażone, to zupa dostaje zupełnie innego koloru, takiego żółto-pomarańczowego. I przepięknie pachnie. Ja dzisiaj będę robiła krupnik, bo nie wiem, czy o tym wspomniałam. Zaraz wyciągam kaszę, doprawię i będzie się gotowała powolutku. W czasie, kiedy uśpię Melkę, będzie akurat gotowa. Jakaś taka jestem dzisiaj. Nie mam kataru ani nic, ale taka jestem, czuję się jakby zakatarzona, gdzieś taka jakaś, nie wiem, zachrypnięta.
A moja mama chyba będzie chora, bo wczoraj byliśmy wszyscy razem. Moja mama też była i już wieczorem czuła się źle, dzisiaj rano się obudziła chora, no ale poszła do pracy i zobaczymy. Mam nadzieję, że to się nie rozwinie jakoś mocno. I tak. Idę zobaczyć, czy Mela dalej korzysta z krzesełka, bo jest cisza od 15 minut, nie widzę jej. Cześć, kochanie. Czy ty tu kolorowałaś? Ojej, pięknie. Super. Mamusia idzie dalej zupkę robić, tak?
Nie.
Nie? To zaraz do ciebie przyjdę. Jeszcze zanim wyjdziemy z domu, pokażę wam, jakie prezenty wczoraj Melka dostała. Od Mikołaja dostała lalę, która ma dydusia magnetycznego. Melusia cały wieczór próbowała wsadzić mu go w rączkę i faktycznie się da. Jest taką myszkę milusią ubrana. I drugi prezent, jaki dostała, już wam pokazuję. Tego jeszcze nie rozpakowałyśmy. Naklejki na lustro, będziemy to robić pewnie wieczorem. Dostała żelki bez żelatyny, no i takiego o, to na razie nie wyciągam. No ale dostała czuczu. Ona bardzo lubi te książeczki, te zabawki, puzzle. Tutaj macie aż 6 plansz i żetony. Zaraz wam zresztą pokażę, jak to wygląda. Tylko jest zaklejone. Momencik. A mniam? Już ci daję, kotku. Zaraz to przykleimy na szybę. No i zobaczcie, o co tutaj chodzi. Tylko nam powypadały te żetony. Tutaj macie produkty spożywcze, warzywka, jakieś owocki, ciasteczka. Tutaj są suche produkty, jak makaron, jakieś, nie wiem, o, ketchup, więcej warzyw, pieczywko. A tutaj macie takie karty. Właśnie warzywniak, spożywczy, piekarnia, owocowy kącik, nabiał i cukiernia. Tutaj oczywiście są jakieś albo kolorowanki, albo instrukcja. No i dziecko musi, wiecie, uzupełniać, że w warzywniaku na przykład pomidorki leżą tutaj. Tak, Melusia? A gdzie jest w sklepie jogurt, kochanie? Połóż sklep. To jest sklep, kochanie. Gdzie jest jogurt? W lodówce. A tutaj? To są jajka. Twarożek. Jogurt. No. A zobacz, a gdzie to położysz, kochanie, w sklepie? Gdzie twarożek? No tak, ja wiem, że w lodówce. A tutaj w sklepie gdzie jest twarożek? Tu! I tu kładziemy. Dobra? To nie. A masełko? Kochanie, gdzie leży masełko w sklepie? W lodówce. A tu w sklepie? Gdzie?
Tu, brawo! Super. No to teraz szukamy dalej, co? O, serek. Kochanie, gdzie leży serek w sklepie? Ja wiem, że wszystko jest u Ciebie w lodówce i to są produkty, które bardzo lubisz. A tutaj w sklepie gdzie jest serek? To jest masło. To jest pani. Pan. I gdzie oni mają tutaj w lodówce ser? Tu, pięknie. No powiem wam, że będą z niej ludzie. Kochani, a jogurcik, zobacz. Wrócisz tu do mnie. Zajęła się tymi żelkami. Chyba jej smakują mocno. O, kurier. Mamy ozdoby nowe na lusterku. Drugiej wam nie pokażę, bo Mela na razie cały czas próbuje. Lustro jest tak wypaćkane, że raczej trzeba było je umyć, zanim będziemy dalej kleić, no ale Melcia nie pozwala. A tu przyszła paczka, ale przyszła nie do mnie. Myślałam, że to do mnie. A tak prezentuje się kurtka, którą wczoraj kupiłam. Zwykła, klasyczna puchóweczka. Nie wiem, jak tą markę się wymawia. Champion? Chyba, nie wiem. Kaptur ma. Jest, powiem wam, ciepła. Ja się przez chwilę teraz zaczęłam zastanawiać, czy to nie jest jakaś taka bardziej jesień w stronę zimy, bo ona jest naprawdę bardzo ciepła, chociaż cienka. No nie wiem. Tutaj ma taki delikatny emblemat, którego praktycznie nie widać, więc super, bo ja nie lubię tych takich, wiecie, wywalonych w kosmos logo. Jak widzicie, z zimy nam nie zostało zupełnie nic, a szkoda, ale i tak mieliśmy chyba około 2 tygodni śniegu, biało było, więc jak na grudzień nad morzem to naprawdę rewelacja. Chociaż muszę wam powiedzieć, że w Gdańsku tego śniegu jest naprawdę dużo, więc mam nadzieję, że i do nas jeszcze zawita ta zima, bo na razie zrobiło się brudno, szaro i ponuro. No ale tak jak mówię, to pierwszy raz od 2 tygodni chyba, więc i tak pięknie. Chcesz podejść do choinki? Szkoda, że bombka się nie świeci jeszcze, co? O, wjedziemy w bombkę. Malucha. I hop. I hop. Pięknie, co? Szkoda, że śniegu nie ma. Tak, tam był Mikołaj ostatnio, tak? No, był Mikołaj tam ostatnio. Zobacz, jaka piękna.
Prezent jest, tak! Ale to nie jest prawdziwy prezent, wiesz? To jest taka ozdoba. Mela kocha świąteczne dekoracje. Wczoraj w każdym możliwym miejscu pokazywała, nawet na ulicy przejeżdżając samochodem. Uwielbia. My już wróciłyśmy ze spaceru. Zanosiłam rzeczy do domu, ale zadzwonił Błażej, że wrócił do Darłowa i że jedzie po nas, także wyszłyśmy z powrotem, nawet nie byłyśmy w domu, tylko z klatki wyszłyśmy z powrotem. Melunia ma teraz ogromny problem, bo jak śnieg stopniał, to wszędzie leżą śmieci i ona przeżywa to bardzo mocno. I pokazuje, i krzyczy, i mówi nunu. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i widzimy się już jutro. Buziaki, pa!